Cześć, tutaj Marta z kanału Tapis TV. W tym odcinku chcę zaprezentować Państwu największą w swojej klasie elegancką wannę spa Nordic 9 Elite, której wymiary to aż 220 na 220 cm i która swoim designem goni trendy, a wyposażeniem wyprzedza konkurencję. Ta naprawdę duża wanna spa pomieści aż 5 dorosłych osób. I to wcale nie małych osób, bo to, na co warto zwracać uwagę przy wyborze wanny, to dopasowanie jej do wzrostu użytkowników tak, by znaleźć wygodną pozycję. Jest to bardzo istotne. Opowiadam o tym więcej, a nawet doświadczam na własnej skórze w innej mojej prezentacji. O tutaj zapraszam. Odszukajcie, by dowiedzieć się więcej na temat masażu zmęczonych dłoni i stóp i dla kogo może się to okazać szczególnie przydatne. Masaż dłoni i stóp to bardzo ważna funkcja, ale jest jeszcze jedna strefa warta uwagi. To spięte ramiona i szyja. W obecnym tempie życia ta dolegliwość dotyczy niemal każdego z nas. Silny strumień wody skierowany właśnie na ten obszar pozwoli pozbyć się tego problemu. Wystarczy tylko ułożyć się w wygodnej pozycji, co w tej wannie nie jest problemem, oraz łatwo dopasować intensywność masażu, no i po prostu się zrelaksować. Wygodne siedziska i leżanki zapewniają ergonomiczne ułożenie z uwzględnieniem naturalnych krzywizn ciała. Ta wanna posiada aż 61 dysz hydromasażu zapewniających dużą różnorodność masaży, które są idealnie rozmieszczone, by trafiać w odpowiednie spięte obszary ciała. Są to 4 rodzaje dysz ze stali nierdzewnej w 3 różnych rozmiarach. Są to dysze dające jednokierunkowy regulowany strumień, dysze birotacyjne do intensywnego masażu dużej części ciała, dysza obrotowa wytwarzająca strumień, który zatacza małe koła i porusza się w kierunku określonej części ciała oraz jednokierunkowy strumień obrotowy, który rozpyla pulsujący strumień wody. Co ciekawe, dysze są jednocześnie pokrętłami regulacyjnymi, by dostosować siłę masażu. Wanna posiada także 12 dysz powietrznych dających efekt delikatnego muskania skóry. To, o czym warto wspomnieć, to chromoterapia, czyli gra świateł LED, która jest wspaniałym uzupełnieniem hydroterapii, gdyż ma znaczący wpływ na samopoczucie i niweluje stres. By doświadczać jeszcze bardziej relaksującej atmosfery, możemy doposażyć swoją wannę w podświetlany wodospad. Do dziecinnie prostego sterowania wszystkimi funkcjami, które oferuje wanna, służy intuicyjny panel Balboa Spa Touch 2, a atmosferę umila kompletny zestaw audio spa i subwoofer z Bluetooth. Tak, możecie słuchać ulubionej muzyki w wannie z hydromasażem i sterować nią ze smartfona. To tyle o funkcjach, bo teraz więcej o wyglądzie. Poza bogatym wyposażeniem ta wanna to piękny, ekskluzywny mebel kąpielowy o kubistycznym kształcie. Dzięki ostrym krawędziom wanna utrzymana jest w stylu nowoczesnym, a bawiąc się kolorami niecki i obudowy możemy dopasować wannę do każdego wnętrza. Mamy do wyboru 7 odcieni koloru niecki. W tym modelu jest to akurat Pearl White, który wspaniale harmonizuje z obudową w odcieniu Afro Grey.
Z kolorem obudowy można poszaleć, bo wybór jest ogromny i niemal nieograniczony, ponieważ ten element, oprócz kolorów dostępnych w podstawowym wzorniku, może być wykonany dowolnym ze 100 kolorów płyty Centroplast. Możemy także wykonywać na obudowie dowolne nadruki i w taki sposób stworzyć swoją wyjątkową wannę unikat, której nie ma nikt, i idealnie dopasować ją do otoczenia. Dla nas kobiet takie detale są niezwykle ważne i warto poświęcić temu dłuższą chwilę. Wanna nie musi być biała. Zapraszamy serdecznie do obejrzenia modeli, które posiadamy w bieżącej sprzedaży, dostępnych na ekspozycji w naszym salonie w Łodzi lub Bełchatowie. Zobaczyć, jak wanna prezentuje się w rzeczywistości, dotknąć jej, usiąść, przymierzyć osobiście. To na pewno ułatwi wybór modelu i podjęcie decyzji. Naprawdę warto. Więcej informacji znajdą Państwo w linku poniżej tej prezentacji. Do zobaczenia.